A jest z nami piłkarz, olimpijczyk, trener, legenda Włodzimierz Lubański. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Turcja, Włochy na początek. A kogo zobaczymy na Wembley jedenastego lipca w finale Euro?
No tego nie mogę powiedzieć, bo czekam również z, z dużym <laughs> zainteresowaniem na to, jak będą toczyły się Mistrzostwa Europy. Natomiast dzisiaj powinniśmy zobaczyć jednego z kandydatów, bo Włosi to w tej chwili zespół, który prezentuje bardzo wysoki poziom.
To wśród faworytów, gdyby miał pan tę trójkę faworytów wskazać dzisiaj, oczywiście nie wróżąc, ale, ale patrząc na, na rozkład sił, to kogo pan jeszcze obok Włochów wskaże?
No na pewno trzeba się liczyć z zespołem francuskim, który, który gra bardzo dobrze. No i, no i Belgowie, Belgowie, którzy mieszkam w tej chwili w Belgii i wiem, jak oni podchodzą do tych mistrzostw i to, co słyszałem z ust nie tylko dziennikarzy, specjalistów piłkarstwa, ale również samych zawodników, to oni jadą na Mistrzostwa Europy po to, żeby dojść do końca. No a więc tutaj to zobowiązanie wobec, wobec kibiców jest bardzo duże. Mają rację, bo mają dobry zespół, ale wszystko będzie zależało od tego, jak się ułoży, ułoży gra w, z zespołami, które też przecież są silne i są dobrze przygotowane w Mistrzostwach Europy.
Jak to na mistrzostwach? Mówi pan, jadą na mistrzostwa. No w tym roku jest zupełnie inaczej i ta podróż na mistrzostwa wygląda zupełnie inaczej. jedenaście stadionów w jedenastu krajach. Takie rozproszone rozgrywki jak wpłyną na piłkarzy?
No właśnie, jestem bardzo ciekaw, jak to wszystko będzie wyglądało, dlatego że to jest oczywiście po raz pierwszy w historii, że gra się w różnych państwach europejskich. Ja powiem tak, że tutaj trzeba by było zwrócić uwagę na jedną rzecz, że wielu, wielu zawodników będzie miało kłopoty chyba z rehabilitacją, z taką, z taką odnową pomecz, pomeczową, dlatego że bardzo często zawodnicy po dużym wysiłku będą wsiadali w samolot, będą się przemieszczać w lewo i w prawo. No, zobaczymy, jak oni to wszystko przetrwają, bo to nie jest, to nie jest łatwe. Oczywiście wszystko będzie zależało od tego, jak zawodnicy są przygotowani pod względem fizycznym, ale na, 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 na pewno jest to, jest to jakieś, jakieś nowum, bo to nie ulega dla mnie wątpliwości, że niektóre zespoły mogą się znaleźć po jednym czy dwóch meczach w kryzysie.
No tak, Polacy grają w Rosji i Hiszpanii, a mieszkają w Sopocie. Z tego, co słychać, mówią, że na razie trudno poczuć atmosferę mistrzostw.
No tak, ta atmosfera mistrzostw w zasadzie poczuła się w momencie, kiedy się wychodzi na pierwszy mecz i jest ten bezpośredni pojedynek w turnieju europejskim. No bo tak trzeba to powiedzieć. No, zobaczymy, jak to wszystko będzie przez zespół polski skonsumowane, bo na pewno grupa, w której gramy, nie jest łatwa do, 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 do ogrania, a są tam zespoły, które rzeczywiście mogą nam bardzo, bardzo dużo kłopotu sprawić.
Hmm. No to o Polakach porozmawiajmy, panie Włodzimierzu. Zakłada się pan z kolegami, czy polska drużyna wyjdzie z grupy?
No wie pan, ja słyszałem, byłem w Warszawie niedawno, słyszałem taką, taką opinię niektórych nawet zawodników, że, że no, będziemy zadowoleni, jak wyjdziemy z grupy. Wydaje mi się, że postawienie tak sprawy jest, jest niedobre, bo jadąc na mistrzostwa Europy trzeba mieć jakieś wyższe cele. Trzeba jechać po to, żeby coś konkretnego zdobyć, a dla mnie konkretne, konkretna zdobycz to jest, to jest pula medalowa. Okej, no tutaj patrząc na grupę, w której grają polscy, polscy zawodnicy, no nie jest to łatwe, bo rzeczywiście ograć Szwedów, Hiszpanów i Słowację, która przecież jest też do, dobrym zespołem, no to będzie wyczyn. Ale, ale nie bójmy się tego, żeby powiedzieć po prostu, no jedziemy tam, żeby coś osiągnąć.
No tak, nie bójmy się marzeń, tylko z drugiej strony jest realny świat i patrzymy na ten zespół, no i się zastanawiamy, na co ten zespół stać.
Tak.
Jacek Bąk mówi na przykład, Polska w tej chwili to wielka niewiadoma. W każdym meczu gramy w innym składzie, trener zmienia taktykę i trudno powiedzieć, na co nas stać. Co pan widzi na boisku, patrząc dzisiaj na polską drużynę? Na co nas tak naprawdę stać?
Po tych dwóch meczach, które miałem okazję oglądać, tych, które reprezentacja Polski rozegrała, no to nie wyglądało to dobrze. Zawodnicy nie byli w pełni formy, nie było takiej dynamiki ruchu, nie było składnych akcji, a więc jeżeli miałbym tylko oprzeć swoją opinię na tym, co widziałem, no to wygląda to źle. Ale pamiętajmy, że do, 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 do Mistrzostw Europy jest jeszcze parę dni, do pierwszego meczu jest parę dni, a poza tym zawodnicy, będąc na zgrupowaniu razem, trenują i przygotowują się do tego właśnie ważnego dnia pierwszego meczu. Miejmy nadzieję, że będą w dobrej dyspozycji, że będą po prostu świetnie przygotowani i że mecz się ułoży, bo czasami zdarza się na takiej imprezie jak Mistrzostwa Europy, Igrzyska Olimpijskie czy, czy Mistrzostwa Świata, że, że, że coś nie wychodzi, coś, coś, coś po prostu nie idzie tak, jakbyśmy sobie zakładali, ale zasadnicza sprawa, która jest i powinna być w zespole polskim, to wiara i ambicja w to, że możemy powalczyć na tych mistrzostwach.
A jak na to wszystko, co, co widzimy, pana zdaniem wpływa nagła zmiana selekcjonera naszej drużyny?
No na pewno ma to wpływ, bo nie ukrywajmy, że tutaj powiedzmy idee, jakie chce wprowadzić Sousa do gry zespołu polskiego, potrzebują trochę czasu. No to, co w przeszłości było bardzo silną stroną naszego zespołu reprezentacyjnego w grze ofensywnej, te oskrzydlające akcje, przygotowanie, przygotowanie sytuacji bramkowych poprzez dośrodkowania z lewej, z prawej strony dla środkowych napastników czy wchodzących ofensywnych pomocników. Tego w tych ostatnich meczach nie widziałem. Chociaż na przykład bramki, które strzelaliśmy w tych meczach towarzyskich, padały właśnie po dośrodkowaniach.
Ale nie było tego dynamizmu, nie było takiej, takiego przekonania w tych akcjach, które by powiedziały dla mnie, okej, na mistrzostwach Europy będziemy, będziemy mieli tą siłę, którą mieliśmy w przeszłości. Sousa, to co widzę, raczej preferuje to, żeby raczej z utrzymania piłki w linii środkowej stworzyć sytuacje bramkowe, żeby pomocnicy bardziej włączali się w akcje ofensywne.
Mówi nam Włodzimierz Lubański. A rano u Roberta Mazurka Jacek Gmoch mówił tak. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Paulo Sousa wybrał zawodników najlepiej, jak się da. Mamy zawodników, ale nie mamy drużyny, którą trzeba dopiero zbudować. To brzmi bardzo znajomo. My słyszymy takie opinie, takie słowa od dłuższego czasu, że ta drużyna wciąż jest do zbudowania.
Wie pan, w reprezentacji kraju grają najlepsi zawodnicy, jacy w aktualnej sytuacji są do dyspozycji. Popatrzmy na skład naszej reprezentacji. Większość zawodników reprezentacyjnych gra w dobrych klubach europejskich. To są zawodnicy, którzy grają w lidze angielskiej, to są zawodnicy, którzy grają w Bundeslidze, więc ja nie wiem, czy możemy dzisiaj sobie pozwolić na lepszych zawodników. Jest kwestia tylko i wyłącznie pewnego zgrania, ale to zgranie powinno być dopasowane i dopracowane na zgrupowaniu. Przecież oni byli kilka dni razem. Jeżeli Sousa ma jakieś przemyślenia, prawda, że chcemy grać w ten sposób, a nie inny, no to wydaje mi się, te kilka dni powinno wystarczyć na to, żeby zawodnicy zrozumieli, co on chce.
No, jeśli kilka dni wystarczy, to jestem uspokojony, panie Włodzimierzu. Czekam na, na, na...
No po prostu dlatego, że powiedziałem o umiejętnościach zawodników. Wie pan, zawodnicy, którzy umieją grać w piłkę, którzy grają na tak wysokim poziomie, bo powiedzmy sobie, że Liga Angielska to bardzo wysoki poziom, no to oni przecież nie potrzebują dużo czasu na to, żeby się dopasować do gry.
Pierwsza połowa meczu, naszego meczu za nami, ale druga już teraz na R M F dwadzieścia cztery kropka p l i w portalu interia kropka p l. Polecamy się wszystkim państwu. Włodzimierz Lubański nieustająco z nami. Wracając do słów Jacka Bąka, jeszcze jeden cytat. On mówi tak. My w eliminacjach idziemy jak burza, a później wyglądamy, jakbyśmy na turniej, na ten turniej awansowali tylnymi drzwiami. No jeśli tak jest, to dlaczego tak jest?
No trudno mi jest jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie. Ja podkreślam jedną rzecz. Jeżeli na taki turniej jedzie się dobrze przygotowanym i wchodzi się w turniej, dobrze byłoby, żeby ten pierwszy mecz był rozegrany pozytywnie. Może wynik oczywiście jest bardzo ważny, bo pamiętajmy, że za tym idzie atmosfera w zespole, za tym idzie pewne zaufanie, które się zdobywa z dnia na dzień, kiedy przebywa się razem na tak długi, długim turnieju. I tutaj to jest bardzo ważne. Ja, ja myślę, ja myślę, że jest jeszcze dużo niepewności, jeżeli chodzi o ustawienie naszego zespołu, Bo jak widzieliśmy w ostatnich meczach tych sparingowych, no to nie było tak, że okej, w ostatnim meczu gramy składem, który wyjdzie na pierwszy mecz. Teraz wszyscy będziemy na pewno, wyobrażam sobie wielu dziennikarzy, którzy będą w tej chwili spekulować, jak będziemy grali, kto będzie grał i tak dalej. No okej, wydaje mi się, że Sousa musi podjąć decyzję, żeby grali po prostu najlepsi zawodnicy i najlepiej przygotowani.
No tak, gdy wypadł z kadry Arkadiusz Milik, trener nie powołał w jego miejsce nikogo. To jest czytelny dla pana znak?
Zacznę od tego, że szkoda, że taki właśnie zawodnik wypada w ważnym momencie. No to jest dla niego duże nieszczęście, no bo przecież jednak kto by nie chciałby uczestniczyć w Mistrzostwach Europy. A drugie, że Arek Milik dobrze przygotowany, dobrze przygotowany, dobrze, dobrze dysponowany, był wzmocnieniem dla linii ofensywnej naszego zespołu. I to nie tylko przez grę kombinacyjną z Robertem Lewandowskim, ale również przez jego bardzo świetne uderzenie z lewej nogi. Szkoda, no tak jest. A to, że nie ma innego zawodnika, wydaje mi się, że Sousa, Sousa już w tej chwili ma jakieś spojrzenie na to, jak będzie chciał grać. Ma kilku napastników przecież w swoim, swojej, swoim, w swojej kadrze i, i, i wybierze tych, którzy będą najlepsi do, do, do dyspozycji w danym dniu.
Ale spodziewa się pan, że będziemy grali jednym napastnikiem, czy jednak ktoś się obok Lewandowskiego pojawi?
Wie pan, ja, ja zwróciłem uwagę ostatnio na taką, na taką historię. My gramy nie jednym napastnikiem, my gramy, my gramy przy posiadaniu piłki, wszyscy muszą angażować się w to, żeby przygotować akcję ofensywną. Czy jak to te, teraz się mówi o tych, o tych bocznych e, wahadłowych, czy o pomocnikach. To jest po prostu wspólna robota na to, żeby przygotować akcję ofensywną całym zespołem. Oczywiście końcówka akcji jest bardzo ważna, że się ma jednego czy drugiego bardzo dobrego napastnika, który umie wykończyć akcję i umie, umie strzelić bramkę. I, i tak jest. Czy obok Lewandowskiego będzie grał inny napastnik, to nie jest ważne. Ważne, jakie będzie wsparcie z boków i za nim.
No, po meczu z Islandią Paulo Sousa mówił tak: dzisiaj nie będę spał dobrze. No, przyznał, że chce zmodyfikować strategię drużyny, będzie szukał nowych rozwiązań w grze. Co pan podpowie trenerowi?
Znaczy ja już zwróciłem uwagę, ja uważam, że najsilniejszą stroną zespołu polskiego w przygotowaniu akcji ofensywnych były akcje oskrzydlające. To była nasza niezwykła siła, jeżeli chodzi o przygotowanie akcji. Akcji ofensywnych i dośrodkowania na, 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 na wchodzących właśnie napastników czy pomocników. I to trzeba po prostu ewentualnie, ewentualnie jeszcze w ostatnich, w ostatnich dniach przygotować, poprawić, ale oczywiście też trzeba mieć zawodników do tego, którzy by to wykonali. No, ci zawodnicy, którzy dostali szansę, pokazali, pokazali Sousie, w jakiej są dyspozycji i, i co mogą dla zespołu wnieść w grze.
No a kogo polskiej drużynie będzie najbardziej brakować, kiedy pan patrzy na tę listę no, nieobecnych? Wiemy, że się już nie pojawią i, i nie zagrają.
No wie pan, podkreślam jeszcze raz, selekcję Sousa zrobił z najlepszych zawodników, jakich w tej chwili miał do dyspozycji. Ja nie wyobrażam sobie, żeby kogoś opuścił. No, opuścił to tylko ze względu na jakąś kontuzję czy nie, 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 niedyspozycję specjalną. No, to, to będziemy grali tymi zawodnikami, którzy są w tej chwili do gry i do dyspozycji trenera reprezentacyjnego. Przygotowanie, podkreślam jeszcze raz, i motywacja. I to jest, to są dwie rzeczy, które, które powinien Sousa w tej chwili absolutnie zawodnikom wpajać. I jeszcze jedna rzecz. No, no, my nie mamy nic do stracenia na takich mistrzostwach Europy. Jedźmy tam po to, żeby coś fajnego zrobić. Sama postawa już będzie dobra, a jeżeli coś więcej będzie i będziemy, będziemy coraz bliżej lepszych celów, to będzie fajnie.
No właśnie, ale a propos celów. Powtórzenie wyniku z Francji sprzed pięciu lat jest marzeniem, wyzwaniem, czy też realnym pana zdaniem planem do zrealizowania z zupełnym spokojem?
Ćwierćfinał Mistrzostw Europy. Tak?
Tak, tak było.
Tak było. Ja nie nazywałem tego sukcesem. Sukcesem jest strefa medalowa i to będę podkreślał. Na takiej imprezie jak Mistrzostwa Europy zespół może mówić o sukcesie w momencie, kiedy jest w strefie medalowej. Ale okej, okay, może się zdarzyć tak, że będziemy grali dobrze, a niestety jeden czy jakiś mecz przegramy z zespołem, który będzie bardziej szczęśliwy w, w tym dniu. Ale to, co jest najważniejsze, to postawienie sobie wyższych celów, aniżeli wyjście z grupy, aniżeli dorównanie, dorównanie występów we Francji. Nie, postawmy sobie wyższe cele. Przecież jeszcze raz podkreślam, no ci zawodnicy, którzy nas reprezentują dzisiaj, grają w bardzo dobrych klubowych zespołach europejskich. Dlaczego mamy się bać?
Nie no, serce podpowiada, żeby panu przyklasnąć w tym momencie i wszyscy byśmy tego oczywiście chcieli, ale za chwilę włącza się rozum i pyta, czy ten sukces, o którym pan mówi, czyli strefa medalowa, jest do wzięcia?
Na takiej imprezie wszystko jest możliwe. Jak się dobrze poukłada wszystko od początku, jest to możliwe. Oczywiście droga do tego jest bardzo, bardzo ciężka, bardzo trudna, ale jest to możliwe, no bo przecież ci, oni będą grali z, z, z kolegami, z którymi grają w ligach europejskich. No niech im pokażą, że my jesteśmy lepsi aniżeli oni.
A pewnie, niech pokażą. No to, ale wiemy przynajmniej, jaki będzie początek. Rozmawialiśmy o tym. Słowacja, Hiszpania, Szwecja. Ten układ meczów jest dla nas korzystny?
To bardzo trudna grupa. To bardzo, to będzie bardzo ciężka walka, żeby, żeby po prostu to wszystko dobrze się poukładało. Warunkiem do tego, żebyśmy byli wszyscy zadowoleni i żeby Polska grała dalej w Mistrzostwach Europy, jest dobre przygotowanie. Jeżeli chłopcy będą w dobrej dyspozycji, będą dobrze dysponowani i będą świadomi tego, że trzeba po prostu sto procent wysiłku włożyć w każdy mecz, to mogą wyjść z grupy.
Oby tak było. Panie Włodzimierzu, jak pan myśli, ile jeszcze mistrzostw Europy ma przed sobą Robert Lewandowski?
A, to trzeba byłoby samego Roberta zapytać, ile on jeszcze i jak długo będzie chciał grać. Natomiast wydaje mi się, że przy wszystkich jego wynikach, które osiągnął, a są to absolutnie fantastyczne rzeczy i tutaj nie, nie ulega wątpliwości, że osiągnął szczyt piłkarstwa światowego, to dla Roberta wydaje mi się, wydaje mi się też byłoby fajne, gdyby, gdyby z reprezentacyjnym zespołem coś wygrać, coś zrobić takiego, takiego, co by zostało na zawsze zapisane.
No tak, no ma nieco ponad trzydzieści lat. Kiedyś piłkarze kończyli kariery w podobnym wieku, ale to było kiedyś. Dzisiaj jest trochę inaczej. Jacek Moch mówił o tym, że Lewandowski czy Ronaldo to są takie zapowiedzi robotów w piłce nożnej. To są już zupełnie inni zawodnicy, na których pracuje wielu ekspertów, wielu specjalistów i oni pomagają im osiągnąć sukces, precyzyjnie planując wszystko, co się w ich życiu dzieje.
No podkreślę, wydaje mi się, że Robert Lewandowski, on powinien sam dla siebie wytyczyć jakieś, jakieś, jakieś plany, minimum i maksimum. Wydaje mi się, że on na pewno ma jakieś przemyślenia, to nie ulega dla mnie wątpliwości, ale przy jego dyspozycji, przy jego dyspozycji, jaką reprezentuje w tej chwili, to jeszcze na pewno, na pewno parę lat może pograć. No, pytanie jest takie, jak długo, jak długo po prostu utrzyma tą formę, bardzo wysoką formę, plus oczywiście jeszcze sprawy zdrowotne, no żeby nic go nie dotknęło tego typu, jak, jak, jak już w ostatnim okresie przecież był kontuzjowany, trochę nie grał i tak dalej. To są rzeczy bardzo ważne w karierze zawodnika.
Hmm. A gdyby pan miał dzisiaj znowu, dajmy na to dwadzieścia dwadzieścia pięć lat, tamtą energię, tamtą siłę i tamtą pasję i takie same umiejętności jak, jak wtedy, szybko odnalazłby się pan dzisiaj na boisku w takiej piłce, jaka jest dzisiaj?
Wie pan, piłka to jest rzecz, która za dużo się nie zmieniła. Może zmieniła się intensywność, trochę, trochę szybkość, ale, ale zasadnicza sprawa techniki piłkarskiej, umiejętności e, gry kombinacyjnej i tak dalej, to są rzeczy, które zostają, to, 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 to nie ucieka. I to są, to jedyna rzecz, która wydaje mi się w tej chwili jest, to jest ta, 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 ta zmiana ta tempa gry, agresywność, ten pressing i tak dalej. To są rzeczy, które z, z roku na rok trenerzy wprowadzają, bo trenerzy wprowadzają te nowe metody, prawda, pracy i, i, i również wprowadzają w meczach różnego rodzaju taktyczne założenia. To jest, to jest, to jest dla mnie, dla mnie sprawa, sprawa jasna, ale trudno mi jest na to pytanie odpowiedzieć, jakby to wszystko wyglądało, gdybym dzisiaj miał dwadzieścia pięć lat i wyszedł na boisko.
Ale oko, oko zabłyszczało, panie Włodzimierzu. Ma pan, ma pan precyzyjne plany na najbliższe no, dni, tygodnie? W domu wiadomo, kiedy jest pan niedostępny?
To znaczy mam, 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 mam plany, jest telewizor otwarty i będzie oglądanie Mistrzostw Europy, a po oglądaniu meczy spotkanie z kolegami, no analiza i, i oczywiście przygotowanie do następnych meczy. No tak to będzie wyglądało w najbliższym czasie, w czasie tych Mistrzostw Europy, które e, dzisiaj się zaczynają w zasadzie.
No, zaczynają się, choć jak mówiliśmy, będą inne, bo pandemia tutaj też sporo zmieniła i troszkę inaczej będziemy je wszyscy przeżywali.
Tak.
Nie tylko piłkarze mówią o tym, że nie czują jeszcze tej atmosfery w związku z tym, że będą podróżowali, ale także sami kibice często podkreślają, że jest inaczej, że nie, nie widać na przykład na ulicach tego, że zaczynają się Mistrzostwa Europy.
No ja już dzisiaj na ulicach widziałem kibiców tureckich, kibiców, kibiców włoskich tutaj, także już te pierwsze oznaki takiego zainteresowania Mistrzostwami Europy są, natomiast są, są organizowane te, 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 te specjalne e, ośrodki, tak, strefy kibica, gdzie oni będą na pewno swoje drużyny dopingować, ale rzeczywiście ta atmosfera jest troszeczkę inna, dlatego że, że te podróże, no bo ja sobie nie wyobrażam, żeby, żeby, żeby to było tak, tak jak, jak w przeszłości, że zespół jest w jednym miejscu, gra w jednym, na, na jednym stadionie i wokół tego stadionu są kibice danej drużyny.
Strefy kibica.
No to, to będzie wyglądało troszeczkę inaczej.
Włodzimierz Lubański był naszym gościem. Bardzo dziękuję. Pewnie w poniedziałek w Polsce poczujemy te, te emocje, kiedy będą grali Polacy i na ten mecz między innymi czekamy, ale zaczynamy już dzisiaj. Także w R M F F M polecamy się i zapraszamy. Marcin Zaborski, do zobaczenia.